Tej dziewczynce proszę kucyka obciąć. Cześć.
Uderz!
Bramka.
Brawo!
Bramka. Teraz ciekawa bramka, Budzio. Piękna piłka.
Szymonek! Pięknie!
Szymon!
Jedzie!
Kurde!
Bramka.
Bartosz.
Szeroko! Za wąsko jest! Mikołaj!
Piękna, pięknie. Następna brameczka.
Minąć mur, no to sobie rozgrywają, nie?
Bramka, piękną bramę teraz robi.
No i zagadaliście mnie i nie nagrałem bramki, no.
Ale piękną bramkę. Piękna brameczka. Ładuje nieźle. Kluseczek, dobrze.
Odegraj, odegraj Szymonowi szybko.
Następna.
Nie jest spalone?
Dzieci nasze wygrywają, strzela teraz dziewiątą bramkę.
A.
Jest. Dziesiątą bramkę strzelają.
Igor.
Jak zbijać koszty, rozumiesz? Jak robić po najmniejszych kosztach.
Wejdzie. Co?
Samobójcze chyba, tak?
Samobój. 10.
Tak, idź Wiktor po linii.
Szerzej Wiktor, szerzej Wiktor.
Spokojnie Franek, podejdź jeszcze. Tak. Obejść, daj prostopadłą. Tak, jedź, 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 jedź. Dobre.
Nie za bardzo do tyłu.
Piła.
Bramka. Rykoszetem chodzi, ale... Piękna brama następna. Nie, bardzo ich krzywdzi ten twój syn. Tak nawet nie może być.
Ale sito założył. I to podejdź bliżej!
Wiktor, podejdź!
O, gol.
3 lata.
Konrad!
Strzał.
Idź bliżej środka.
Strzelaj! Co to było? Od twarzy.
Kuba?
Kuba. Kuba.
Wreszcie. Wyprzedź, wyprzedź, spokojnie, jedź, jedź teraz.
Patrz na tą szóstkę, nie? Jej się nic nie chce już.
No.
Szóstka. Przodu, obok sędziego właśnie.
Utrzymać.
I 6-7. A i przegrali 1-0.
No.
No, jest tylko nam przegrał Ostrowiec. Nie.
Brawo!
Chłopców i kołka walną.
Ręką, patrz! Tak jest! Jedź, jedź, jedź z piłą, jedź! Tak, jedzie!
Do końca!
Nie pal, nie pal, Wiktor! Dobre! Daj mu do środka!
Graj Kubę!
Brawo!
O, ale ładno.
Patrz, no.
Super!
O, ale akcja.
17.
16. No skąd na tą piątkę? Tam jest piątka?
Nawet się nie ruszy.
Taki normalny mecz. Tak, taki wiesz. 38 minut.
19.
No sam jakimś tym wygrał.
Hej.
Podejdź mu, podejdź, Alan, podejdź mu!
Jak moja siostra Blanka.
Brawo, Kuba, jedziesz teraz!
Właśnie przyszła z kurkami.
Dobra!
No twoja siostra to jest Niger.
Tak!
Nie pamiętasz na przerwę? No.
Nie.
20.
Samobójcza, Franek,
A to jest gol.
Bartek, no.
Gol.
Nie ma.
No już panie sędzio uznałby.
Nie. Nie.
Nie, trzy słupki były, ale się udało.
Na raty, ale wcisnęli.
Wujek 21-1.
Chodź.
Ja prawie kręcił. No. Ja myślę, że on kręci.
Dobrze, jedź, jedź, Bartek, jedź! Szeroko, szeroko! Lewa strona!
Trzecia czy druga? Tego?
Ja byś źle kopnął. Jedź, jedź! Nie, palisz! Jedź teraz w kierunku bramki! Jedź sam!
Dawaj, Klusiu!
Jedź.
Jest! Brawo, Piotr! Pierwsza bramka.
Szymek! Bartek, ty wyżej teraz gra!
Patrz! Ja. Jest! 26!
Do środka.